Masz problem z obstawianiem meczy? Wejdź na stronę twoja wygrana kropka p l lub napisz na Instagram twoja wygrana kropka p l.
Kochani, ja jestem na maksa przepracowany i nie mam czasu nawet tutaj zaglądać na ten Instagram, bo mam dużo różnych rzeczy bardzo ważnych w tym momencie, najważniejszych dla mnie w moim życiu, bo mogą wprowadzić ogromne zmiany, dlatego pracuję nad nimi, a Instagram wszedł na boczny tor i nie ma story, nie ma żadnych nowych zdjęć, filmów, bo nie ma na to czasu. Platinum Passes. Wyjebane mam. Także nie ma mnie na razie, bo ciężko zapierdalam, ciężko pracuję, przepraszam, ciężko pracuję, żeby mieć święty spokój, to jest najważniejsze. Święty spokój. A, drzwi wymieniają, a mi nie wymienili. Bo spałem do południa. Dzień dobry. Wstajemy, kochani. Po co wy oznaczacie w moich, pod moimi postami jakieś osoby typu Rafał Zaorski? A co Rafał Zaorski? Co on ma do moich inwestycji? Rafał nie inwestuje w takie gówna jak ja, tylko w mocne projekty. A ja z kolei inwestuję w gówna, bo te gówna przynoszą najwięcej x-ów i często zadowalają bardziej niż te mocne projekty. Taka jest prawda. Niestety ci, co się znają na tym, to dobrze wiedzą, że nic nie zrobi ci więcej przyjemności i więcej x-ów niż te małe, małe projekty, które wchodzą na takie markety jak właśnie Ethereum. I powiedzmy, że taki Xen Crypto, wystarczy posłuchać inżyniera Jacka Bestii, jak go nazwał Kryptokamikaze w piękny sposób, bestia. Bestia, dlatego, że jest bestią w działaniach, robi szybko, precyzyjnie, z chirurgiczną dokładnością. Robi to, w co ludzie nie wierzą, mimo to, że to projekt prawie że doskonały. Właśnie. Twierdzą niektórzy, że to scam, że to, że to piramida, że inne rzeczy. Jack Levin to jest człowiek, moim zdaniem, który sięga aspiracjami bardzo wysoko i ma dużo możliwości. Zrobił dużo dobrych rzeczy i jest taka możliwość, że wejdzie w końcu we współpracę z Amazonem i nie wiadomo, czy już nie rozmawiał na ten temat, czy, czy już nie próbują czegoś zrobić. Jak na razie powiedział o X jeden, X jeden zrobił. Z, Xen jest cztery miesiące dopiero. Projekt bardzo dobrze zrobiony i nie ma opcji, żeby nie odniósł sukcesu, więc w przeciągu roku może zrobić kilkadziesiąt do kilkuset tysięcy procent, a w następnym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, może zrobić nawet już milion procent. Więc policzcie sobie teraz ci, co nie wierzą, jak na przykład Hex wchodził, też nie wierzyli i na Hexie, który nie był tak doskonałym projektem, był bardzo ryzykowny, ludzie zarobili pieniążki, powiedzmy, jak był Hex po zero tam przecinek zero zero zero, ileś tam kupowali sobie za dwieście, trzysta dolarów mm, i zarabiali na tym kilkaset tysięcy dolarów właśnie po półtorej roku czasu czekania. To lekkim chujem, brzydko mówiąc. Miłego dnia. No ale to było trzy, dwa lata, trzy, nieważne. Ważne, że zrobił taki wynik. I to nie on jeden, jedyny, a wystarczy, że spojrzeć na, na Shibę, tylko że Shiba akurat była podciągnięta przez Elona i teraz Elon z, skupił się na Dogecoinie i, i tego memcoina właśnie promuje. Ale i tak Shiba, jeżeli chodzi o statystyki, to robi robotę i zrobi pewnie jeszcze robotę, ale nie taką jak te, które wchodzą dopiero, czy tam weszły, tak jak Xen cztery miesiące temu. I jak wszedł, jak mimo to, że na trendzie spadkowym bardzo mocno spadł, to on zaraz wróci do góry. To jest normalne. No, wystarczy zobaczyć, kto go zrobił. Co mówi, jak mówi i co zrobił już wcześniej, co robił, jak robił, z kim robił. Więc chłopak ma możliwości i chce je wykorzystać. Jest ambitny, ma aspiracje i uwierzy, ja uwierzyłem w Xen. Ja uwierzyłem w Xen i niech spełni się kolejny sen. Właśnie, ja mam marzenia, wierzę w nie i wiara czyni cudami, nadzieja umiera ostatnia. Mam nadzieję, że będzie tak, jak, jak mówię, że zrobi milion dwieście tysięcy procent. Spokojnie. Myślę, że spokojnie, z palcem w dupie. Więc jak ktoś ma kalkulator, to proszę sobie policzyć. Mam tych Shib, Teksanów, mam nawet gdzieś jakąś starą Terralunę, tą Classic. No mam tam po trzysta, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta, czterysta dolarów. Mam to, nie wiem, z kilka pozycji, na w razie czego. I wiem, że cztery, pięć mam takich pewnych, a cztery, pięć takich, takich na w razie czego tam po dwieście dolarów niech sobie leżą. I uważam, że, że będę miał znowu na wakacje kolejne lepsze od poprzednich, a nawet dużo lepsze, a jak nie te, bo gdzieś się urodzi, to następne na pewno zobaczycie na własne oczy. Nie będę musiał nikogo przekonywać do niczego, tylko dla niektórych może być już za późno, tak jak ostatnio.
Gala. Mówiłem wcześniej, że gala jest mi bardzo bliska, bliska memu sercu. Gala zrobiła świetny wynik i zrobi jeszcze lepszy. Ale gali już tak dużo nie mam. To no chyba, no nie będę mówił ile mam tych tokenów gali, ale na pewno na niej nie stracę. <laughs> Mam ją długo. <laughs>